Jak się mówi, nie? Że mam farta. Mi się kiedyś to zawsze przypomina, jak kiedyś do takiego uniwersytetu przyjechała delegacja polska w Anglii, do Anglii profesorów. Wielkie tęgie głowy, ale nikt po angielsku nie umiał. Nie? No i teraz jeden z tych profesorów był poproszony, żeby coś powiedział. No, taki oficjalny lunch był. No i tam zaczął coś sobie układać po angielsku. No i tak nam mówi na początku, tylko to mówił po angielsku i mówi: wstaję dzisiaj rano, budzę się w hotelu, wstaję rano, takiego miałem stres, ale powiem wam, miałem takiego farta, że <laughs> coś tam coś się stało. A fart po angielsku to znaczy sobie pruknąć, nie? Więc teraz sobie wyobraźcie tych Anglików, którzy słuchają. Wstałem dzisiaj rano i tak sobie pierdłem, że...